Do Huty przyjechałam 13 stycznia 1965 roku. Zatrzymałam się u mojej siostry, która mieszkała na Skarpie z rodziną, z mężem i z dwójką dzieci. I tam mieszkałam i szukałam pracy. I poszłam na Zielone do Katr, Nowohuckie zakłady gastronomiczne, co to były, i dostałam skierowanie do baru Wisła na pomoc bufetu. Przyszłam do tego baru Wisła, poprosiłam kierownika, kierownik wyszedł i ja mówię, że tu mam skierowanie do pracy. Kierownik mówi, no to chodź do biura. No to poszłam do biura i kierownik patrzy się na mnie i mówi, dobrze, to zaczynamy od dzisiaj, masz tu sukienkę, masz tu buty zdrowotne i masz tutaj biały fartuszek i maszeruj za bufet. No to ja poszłam, w ogóle nie mając pojęcia o niczym. No ale panie były bardzo, pani bufetowa była bardzo miła. Pomału, mówi, nauczysz się tego. I zaczęłam pracować, no i nawet mi to szło bardzo sprytnie, dobrze. Kelnerzy bardzo ładnie podawali obiady i w ogóle wszelkiego rodzaju zakąski. Wszystko było serwowane. Do godziny 5 byli w białych kitlach, w czarnych spodniach i w muchach. A od godziny 5 przebierali się w smokingi i do godziny 23 byli w tych czarnych smokingach. Jedynka, pierwszy rewir, to był kącik dietetyczny. Była na kuchni dietetyczka, która umiała to robić, prawdziwa dietetyczka. I robiła dietę. Przepyszną, przewspaniałą dietę. Pracowałam 26 lat, już jako na stałe bufetowa ze zmienniczką, okej. No ale jak likwidowali, to ja wzięłam ten bar, tą małą część. Wzięłam z tym zastępcą kierownika, pan Wysocki. Z tym panem Wysockim wzięłam to. No i prowadziliśmy, ale razem prowadziliśmy tylko 1,5 roku.
W sumie te 26 lat i tu, co wzięłam, założyłam, to jest 60 lat. To był Bar Wisła, Bar Wisła, taki napis był, Bar Wisła. A jak my z Wysockim wzięli, założyli my spółkę, to była Wisełka. A później, jak ja go wygoniłam, no już nie była spółka, tylko była jednoosobowa ta działalność. I pytam się w urzędzie, jako tę nazwę, tu była Wisła, Wisełka, jakoż ja to nazwę mam teraz dać, bo tak nie mam pojęcia. A pani w urzędzie mówi tak, a Zosieńka niech pani da i będzie bardzo dobrze, jest pani sama i będzie. No i zapisała Zosieńka i powstała Zosieńka.
Pani Zosiu, dziękuję za te wszystkie lata. Imprezy tutaj były wspaniałe. Wielkie, wszystkie wycieczki rowerowe się zaczynały tutaj. Większość się tutaj skończyła, zanim gdziekolwiek dojechaliśmy.
Panią Zosię znam od lat prawie 50, ale od 20 lat przychodzę do restauracji Zosieńka.
Świetnie gotujesz, świetnie się zachowujesz, zawsze byłaś naszą najlepszą przyjaciółką.
Pani Zosiu, bardzo poproszę dwa razy leniwy i raz bukiet z jarzyn.
Jak idę z moją rodziną, z córkami, z zięciem, z wnukami, idziemy gdzieś tam, a na koncert załóżmy, nie? Idziemy do NCK-u na koncert. To mnie co 5 kroków mi ktoś mówi dzień dobry. A córka mówi, no z tą babką się nigdzie nie da iść, bo cała huta ją zna. Po prostu kocham moich klientów. Oni tyle mi dali dobrego, tyle serca. Siemano.
Strawa pod Kopcem Wandy, przywitanie lata 2025, chcieliśmy zorganizować, wykorzystując w pełni potencjał tego miejsca, jak i tego święta. Dlatego, że jest to od początku święto inspirowane Nocą Kupały, dlatego nawiązujemy do tradycji słowiańskich. Natomiast przede wszystkim też chcemy, aby to wydarzenie zachowało taki klimat pikniku rodzinnego i takiego wydarzenia jednak, które nie jest przeciążone, nie jest zbyt głośne i nie jest zbyt intensywne, jeżeli chodzi o nasze bodźce. Dlatego zapraszamy grupy rekonstrukcyjne i od początku z nami jest grupa Dziejawa, która właśnie zorganizowała stoiska z tkactwem, z kuchnią słowiańską, nawet z garderobą, a dzisiaj wyjątkowo w tym roku mamy nawet chatkę szeptuchy. Więc jeżeli ktoś chce zaryzykować i usłyszeć wróżbę na swoją pomyślną przyszłość, to zachęcamy też do takiej atrakcji. Od 2 lat z nami jest żywa pracownia, czyli mamy też taką część warsztatową i w tym roku możemy sobie zrobić amulety ze słomy, możemy pohaftować na płótnie rozwieszonym między drzewami, czyli w pełni też wykorzystujemy architekturę tego miejsca i też właśnie przestrzeń.
Oprócz tego dla osób, które lubią też, aby działo się trochę więcej, mamy pokaz łucznictwa konnego, gdzie też właśnie można zobaczyć przede wszystkim w ogóle, jak się strzela z łuku na koniu, ale też w ogóle samemu popróbować strzelać z łuku. I właśnie w tym momencie w tle odbywa się koncert orkiestry Czarne Pióra i też dzisiaj na koniec, bo Noc Kupały nie może się bez tego obejść, mamy pieśni grupy śpiewaczej Chmara, czyli jest muzyka, jest działanie, jest historia, są tradycje słowiańskie, które reinterpretujemy w taki sposób, aby też po części dowiedzieć się trochę o nich, ale też żeby bawić się przy tym świetnie.